Słuchaj, jeden z drugim. Wkurwia cię to i zastanawiałeś się na przykład, skąd, skąd twój znajomy ma znowu markowe i firmowe ciuszki. Sobie znowu chodzi w nowej kurteczce, w nowych bucikach, w nowych spodniach albo bluzeczce za cztery stówy. Bo nie ma hajcu, a ciągle nowe ciuchy. I wkurwiało cię to? A to ja już ci powiem, co on robił. Oczywiście nie wszyscy, ale dużo osób tak kombinowało. Wiecie, że Zalando pozwalało na to, żeby przetrzymywać ich towar dziewięćdziesiąt dni? No i zamawiali sobie ciuszki, chodzili w nich trzy miesiące, czy to w lato, czy w zimę, czy w jesień. I potem takie kurwa zużyte, spocone odsyłali. I kolejne zamawiali. I tak się bujali, nie? Ale nie ma kurwa, Zalando teraz upierdoli to prawdopodobnie. I nie będzie można zamówić ciuchów na dziewięćdziesiąt dni, a tylko maksymalnie na trzydzieści. Bo zbyt duże straty, zbyt dużo cwaniaczków internetowych lubi sobie pożyczać nie swoje ciuchy i w tym chodzić. A ty lubisz chodzić w nie swoich ciuchach? Ja to kiedyś zamówiłem, znaczy no często zamawiam. Zamówiłem buty i raz przeszedłem sto metrów do sklepu i wróciłem. I podeszwa delikatnie była, kurwa, że tak powiem, delikatnie zakurzona i już myślałem, mówię, kurwa, no mogą nie przyjąć tego. Chujowo tak odsyłać coś, co już chodziłem, ale zaryzykowałem, przyjęli. I to raz tak zrobiłem. A tak jak coś zamówię, już przejdę, czy tam przymierzę i pochodzę parę godzin, no to już nie odsyłam tego. A inni bujali się przez trzy miesiące w nie swoich rzeczach. I takie kurwa zniszczone, zajechane odsyłali, nie? No i już wiesz, skąd twój znajomy, którego nie stać na coś, miał fajne firmowe ciuchy. Pewnie z innych marek też tak było można robić, że zamawiasz sobie na trzydzieści czy tam na dziewięćdziesiąt dni, chodzisz i odsyłasz. No, zajebisty patent na życie, no. No ja tak nie potrafię, mi by było głupio. Ja od kogoś nie lubię pożyczać rzeczy. Aczkolwiek parę razy się zdarzyło, bo gdzieś pojechałem w nocy, w nocy w dzień, a wracałem w nocy, przypiździało, a byłem w koszulce, no to wziąłem bluzę na chwilę. Później wyprałem i oddałem. Albo leży dalej gdzieś, ale nie chodzę w kogoś rzeczach. Także skończy się, krótko kurwa, skończy się. A ty pożyczałeś, zamawiałeś, chodziłeś, cieszyłeś się z tego, że mogłeś korzystać? No to właśnie sobie upierdoliliście. Bo za bardzo dojeżdżaliście nie swój materiał.